Tutaj mój kolega po fachu, czy kolega w cudzysłowie, bo nie znamy się osobiście, pokazywał, jak w Toyocie Corolla to chyba była, wymienić przewody hamulcowe. Ja wam pokażę, jak to wygląda w Volkswagenie. I zobaczymy, czy widać różnicę. Więc tak. Najpierw musimy sobie poluzować odpowietrznik, bo jak nie idzie, to trzeba wyjąć zacisk i go jakoś wykręcić. Następnie luzujemy sobie przewód hamulcowy. Teraz wystarczy tylko tą śrubę odkręcić. Tutaj. I jeszcze jedno. Dlaczego go wymieniamy? Jak widać, sparciały.
Bo ono kurwa leżało gdzieś tam kurwa w tym, w garażu kurwa.
Tak to się luzuje. Oczywiście należy sprawdzić, czy jest wystarczająca ilość płynu w zbiorniczku. A zbiorniczek znajduje się tu. Płynu jest tutaj coś? Coś tam jest chyba. Teraz kręcimy sobie odpowietrznik. Tu mamy zakręcone. Tu mamy zakręcone. Poczekamy, aż się płyn wyleje. Płyn, jak widać, samoczynnie się przelał. Trzymaj.
No.
Pompuj. Trzymaj. Pompuj. Trzymaj. Teraz tak, aby tutaj posprawdzać, czy nie ma przecieków jakichś, wycieków. Trzeba to umyć i wydmuchać. I teraz pokażę wam drugą stronę. Bez żadnego oporu przewody się odkręcają. Nie wiem, jak z odpowietrznikiem. Odpowietrznik też.
I dlaczego nawiązuję tutaj do tamtego filmu? Teraz możecie sobie porównać, jak się odkręcają przewody w Toyocie. Rocznik to podobny był, bo to jest chyba 98 i tamto nie wiem, który był. A jak się odkręcają przewody w Volkswagenie.
Czy widzicie różnicę?
No. Także taka mała różnica w odkręcaniu przewodów. Że nie trzeba tych metalowych wymieniać.